Stay Newsletter. Przed użyciem zapoznaj się z treścią całego odcinka oraz w razie wątpliwości zapoznaj się z instrukcją wideo, do której link znajdziesz w opisie filmu. Przed wprowadzeniem zmian, do których może zainspirować Cię niniejszy materiał, skonsultuj się ze swoim wnętrzem i sprawdź, czy na pewno tego chcesz, gdyż każda zmiana zagraża Twojemu bieżącemu życiu i może ujawnić obszary do poprawy. Partnerem odcinka jest stay group kropka p l. Stay Newsletter. Pierwsze wrażenie. piętnastego marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Kolejny element z wielu turboważnych i turboistotnych w sprzedaży, a moim zdaniem i w życiu, czyli pierwsze wrażenie. Zwykło się nazywać to pojęcie efektem pierwszego wrażenia. Czy to dobrze, czy źle, czy poprawnie, czy nie, tego nie wiem. Ale dzisiaj zaprezentuję Wam w tekście poniżej moje podejście do sprawy. To, co my robimy w tym interesie, opiera się o ideę tworzenia relacji między ludźmi. Powtarzam to wielokrotnie i przy każdej możliwej okazji. Ale powtórzę to raz jeszcze i pewnie milion kolejnych razy. Prowadzenie dobrych, uczciwych i długoterminowych interesów z korzyścią dla obu stron bazuje na tworzeniu dobrych, uczciwych i długoterminowych relacji. Jednym z bardzo prostych, a jednocześnie bezlitosnych elementów mających wpływ na tempo oraz sposób budowania tej relacji jest właśnie pierwsze wrażenie. Założę się, że o pierwszym wrażeniu słyszeliście, czytaliście albo widzieliście już mnóstwo materiałów i pewnie większość z nich jest prawdą, albo przynajmniej częściowo prawdą. Wszystkie te historie o tym, że mamy jedną szansę na jego zrobienie, że dzieli się na część werbalną i niewerbalną, że trwa na przykład, nie wiem, pięć sekund, to wszystko jest bardzo ważne. Natomiast ja skupię się na tym, co lubię o nim wiedzieć i pamiętać najbardziej ze wszystkich tych prawd. Pierwsze wrażenie ma determinujący wpływ na całą naszą późniejszą relację. Jest tak i są ku temu naukowe dowody, aby tak twierdzić, że pomimo tego, iż potencjalnie w pierwszych pięciu sekundach relacji wyrabiamy sobie na temat drugiej osoby jakieś zdanie, to te pierwsze pięć sekund w dużej mierze determinuje sposób komunikacji, współpracy i wartość relacji, nieważne czy trwa ona tydzień, czy trwa ona dwa lata. W sytuacji, w której zrobimy dobre pierwsze wrażenie, co to znaczy, to na potrzeby tego odcinka założę, że wiecie. Tym prościej będzie nam prowadzić całą rozmowę i budować relacje z naszym rozmówcą. W sytuacji, kiedy mamy ten dobry start, nawet pojawiające się później problemy czy fuck-upy sprawiają, że nasz rozmówca będzie miał większą łatwość wybaczenia ich nam, bo przecież każdemu może się zdarzyć. Z drugiej strony jednak, kiedy od początku idzie źle, robicie wrażenie nieprzygotowanych, niekompetentnych, zmęczonych życiem albo pozbawionych wiedzy i roztargnionych interlokutorów, to pomimo tego, że wcale tacy nie jesteście, a mieliście tylko zły start, to mózg waszego rozmówcy będzie pamiętał ten efekt bardzo, bardzo długo i skoncentruje się na nim w trakcie całej relacji. Dla przykładu, nawet jeżeli już wybrniecie z tego początkowego nieprzygotowania, poradzicie sobie z negatywnym efektem, a przez przypadek po, hmm, nie wiem, trzech miesiącach rozmów popełnicie jakiś błąd, to mózg waszego klienta podpowie mu natychmiast, a widzisz, wiedziałem, że coś jest z nim nie tak.
Tylko nie wiedziałem co, ale teraz już wiem. Dlatego podejdźcie do tej sprawy w taki sposób. Nieważne, czy rozmawiacie przez telefon, czy piszecie maila, czy robicie spotkanie z klientem, zadbajcie o te pierwsze kilka sekund, ponieważ to one albo utrudnią, albo ułatwią wam całą zabawę w relację. Powodzenia. Ja lubię o tym myśleć tak. Wystarczy mi pięć sekund, żeby zamknąć temat. Bawcie się dobrze. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw komentarz, daj łapkę w górę i jeżeli jeszcze tego nie robisz, zasubskrybuj ten kanał. Nowy newsletter pojawia się w każdy wtorek i czwartek o siódmej czterdzieści pięć rano. Więcej dodatkowych treści już wkrótce. Nie zapomnij też podzielić się tym kanałem ze swoimi bliskimi i znajomymi. Dziękuję, że jesteś. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.